Cześć kochani, zapraszam Was na kolejną przygodę z Red Ball 3. Oczywiście wrócę też do Red Ball 4, nie martwcie się, ale mam ochotę przejść tutaj jeszcze kilka leveli z tą naszą kuleczką z poprzedniego wcielenia. Zresztą część z Was prosiło właśnie o tą odsłonę gry, czyli wygląda na to, że Wam się spodobała też ta trójeczka. Okej, idzie nam całkiem nieźle, chociaż mam tutaj braki w gwiazdkach w levelu pierwszym, trzecim i piątym, więc poziom trudności wcale nie jest taki mały. No niemniej jednak mam nadzieję, że pójdzie całkiem nieźle przy tej kolejnej przygodzie. Także zaczynamy, level 7 przed nami, no i lecimy. Uwaga, uwaga! Co my tutaj mamy do zrobienia? Coś mi się wydaje, że ja muszę się dostać tam na dół, tylko w jaki sposób? A, właśnie tak. Tutaj muszę odblokować jakąś zapadnię. No i muszę lecieć do góry. O, utopiłam się. Ale że co? Że moja kula umie pływać? A, czyli ja muszę uważać, żeby co? Żeby ona się za długo nie zatopiła? Nie wiem. Zaraz sprawdzimy jeszcze raz. A, czyli tutaj napełnia mi się woda, dzięki której moja kulka pływa, ale muszę ją utrzymać na powierzchni. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Czyli o co chodzi? Czemu ja nie mogę przepłynąć kawałek dalej? No nie wierzę. Czy ja to muszę na jednym skoku zrobić? Zaraz zobaczymy. Spróbujemy jeszcze raz. A, bo ona się tu odbija. No nie, ale lipa, nie mogę przejść. Bardzo niedobrze. Już chyba wiem, dlaczego chcecie, żebym wróciła do Red Ball 3, bo tutaj się więcej dzieje. Bardziej mi nie idzie <laughs> i pewnie się z tego powodu śmiejecie. No cóż, ja mimo wszystko mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. No nie, nie dam rady. Nie przeskoczę tego. Mam jeszcze 11 żyć, na to wygląda, bo przed chwilą było 13, skusiłam dwa razy. No dobra, próbujemy. Kolejna próba. Mam nadzieję, że tym razem udana. No dobra, woda się napełniła. No i co? O, dobra, dobra, podskoczyła. Ale to było trudne, nie miałam pojęcia, jak to zrobić. Dobra, tutaj musi podjechać wózeczek i zapewne potem muszę wskoczyć na... Okej, tam była jakaś proca. Potem muszę wskoczyć na kolejny, uważając na procę. O, spadłam! O matko, co jest ze mną? Nie mogę przejść jednego levelu. Dobrze, że przynajmniej nie muszę się cofać do tamtego etapu. Bo tamten był tragiczny po prostu.
Ja już się tutaj, widzicie, nawet nie skupiam tak mocno. No nie! Na zbieraniu gwiazdek, <laughs> bo po prostu idzie mi dzisiaj tragicznie. No nie śmiejcie się ze mnie. Dajcie znać w komentarzu lepiej, jak wam idzie i czy wam poszło tak dobrze jak mi. <laughs> Nie, no jest tragedia po prostu. Ale dobra, pełne skupienie. Dobra, jesteśmy już na górze. Teraz musimy delikatnie się przeczołgać na drugą stronę, przeskakując te kłujące proce. Dobra, jesteśmy. Ale ten level jest trudny, niech on się już skończy. Dobra, ta kula na pewno mi się przyda. No właśnie, przyda mi się, żeby wskoczyć tutaj na górę. Koniec! O, ale to był trudny level. Lecimy dalej. Ósemeczka. Ale tutaj są zawijasy. Ale tutaj jest ciężko. Ja podejrzewam, że ja muszę w jakiś sposób się dostać na tamtą stronę. I co? W którymś momencie mam podskoczyć? No nie. Okej, dobra. Jestem. Dobra. <gasps> Jak tu jest trudno, słuchajcie. Tam jakaś czaszka była, nie chcę tam nawet iść. Trudno, jednej gwiazdki nie zbiorę, to się nic nie stanie. A tu po co idę? Tylko po gwiazdkę? Bo jeśli tak, to ja jej nie chcę. No nie wierzę. Ja taką trasę pokonałam tylko po to, żeby wziąć tą jedną gwiazdkę. Serio? Czyli chyba jednak muszę się spotkać z tą czaszką. Poor Eric. Czyli że co? No nie wierzę. Nie, nie gadajcie, że ja muszę te trzy gwiazdki zebrać, żeby tutaj mi się otworzyło. No nie. Co za dramat. Co tutaj są po prostu za levele, to się w głowie nie mieści. Nie, ja wiem, że się ze mnie śmiejecie. No dzisiaj to jest istna katastrofa. Trochę na skróty poszłam. Dobra. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 wskakuj tam. No nie, no nie mogę. No zobaczcie, ona nie chce podskoczyć. Czy ona się tutaj musi jakoś wspiąć po tej ścianie? O, nie wierzę. Dobra, udało się, ale to jest masakra. Chyba już zdecydowanie wolę Red Ball 4. I chyba nawet wolę Battle for the Moon. Nie, dobra, ja wiem, że będziecie teraz mnie w komentarzach tutaj przekrzykiwać, że przecież Battle for the Moon było dla mnie tragiczne i nie byłam w stanie go przejść, no ale widzicie, że ta kula w ogóle nie chce tutaj lecieć? Co za dramat. No jak ja mam przeskoczyć na tamtą drugą stronę? Nie, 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 nie. Jeśli męczycie się tak samo jak ja oglądając to, to przepraszam, bo dramat jakiś jest. Nie mogę tego przejść.
Dobra, otworzyło się tam. Boże, koniec. Ale to był straszny level. Kolejny straszny level. Co tym razem? Dobra, coś tu po mnie przyjechało. Coś mnie zabiera do góry, jakaś winda. Okej. Muszę chyba dotknąć tej chorągiewki, dobra. Juhu! I nie doskoczyłam. Dobra, ale fajnie. Okej, takie levele robią się same. Takie lubię. To na 100% mi się przyda, więc pewnie muszę to zabrać ze sobą. Czy nawet muszę po tym jechać? Ale nie, ja to chyba przeciągnę. Ej, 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 nie uciekaj! O, ale miałam szczęście. Prawie bym się nakuła. Nie, no ten to był lajcik. Ten to był lajtowy. Wszystkie mogłyby takie być. Ale zauważyliście, jest pewna różnica między Red Ball 4 a Red Ball 3. Ponieważ tutaj mam wrażenie, że każdy level jest totalnie inny. A gdzieś tam w przypadku Red Ball 4, w momencie, kiedy już gdzieś tam zaczniemy zabawę w jakiejś konkretnej lokalizacji, to ona właściwie jest bardzo podobna. Tutaj się to troszeczkę różni. No i tu jest combo, bo ja tu muszę chyba przeskoczyć. Nie, no nie ma szans. Tamte wszystkie Battle for the Moon i tak dalej są identyczne praktycznie, te poziomy trudności również, a tutaj każdy level właściwie ma dla nas coś innego. Poczekajcie, co mi daje ta zapadnia tutaj? A, ta zapadnia unosi jego ogon i tam mi się tworzy taka rampa. Tylko że ta rampa jest tak tragicznie skonstruowana, że na niej praktycznie nie da się skoczyć. Troszkę nie ogarniam jakby tej kuli pod względem właśnie braku tego. No zobaczcie, ja naciskam, cały czas naciskam, a ona nie chce skakać tak, jak ja naciskam. To mnie tutaj najbardziej z tego wszystkiego dziwi. Dobra, tutaj spróbujemy się teraz... No nie, no ona w ogóle się tutaj nie napędza. <clears throat> W ogóle się tutaj nie napędza, słuchajcie. Strasznie ciężko się tą kulą skacze. Nie, to jest jakieś nieporozumienie. Ona w ogóle nie leci. Ona w ogóle nie reaguje na moje ruchy, na to, co ja robię. W ogóle klikam bez sensu, słuchajcie, na ten... O, tutaj skaczę jak nienormalna, a gdzieś tam dalej, jak potrzebuję takiego mega dużego skoku, to ona nie skacze. Próbuję ostatni raz, bo nic innego tutaj nie wymyślę.
No i co? Co to był za skok? Nie, po prostu nie mam do tego cierpliwości, słuchajcie, musicie mi wybaczyć. Sprawdźmy, na którym levelu stoimy. Na 10. W ogóle dramat, bo ja myślałam, że ta gra pójdzie dużo, dużo szybciej, a tu jest po prostu istny Armagedon. To jest dopiero 10. level, a ja nadal jestem tak daleko osiągnięcia swojego celu. No trudno, być może w kolejnym odcinku się uda. Dajcie koniecznie znać, jak Wam idzie. Do zobaczenia. Pa, pa!